Kiedy miałem sześć lat, zobaczyłem pewnego razu wspaniały obrazek w książce o dżungli zatytułowanej Historie prawdziwe. Przedstawiał węża boa połykającego lwa. W książce tej napisano: węże boa połykają zdobycz w całości, bez przeżuwania. Potem nie mogą się ruszyć i zapadają w półroczny sen, w czasie którego trawią. Odtąd sporo rozmyślałem o przygodach w dżungli, aż w końcu udało mi się nakreślić kredką mój pierwszy rysunek. Pokazałem swoje arcydzieło dorosłym i spytałem, czy ich przeraża. Dlaczego kapelusz miałby być przerażający, odpowiedzieli. Mój rysunek nie przedstawiał kapelusza. Przedstawiał węża boa trawiącego słonia. Wobec tego narysowałem wnętrze węża boa, aby dorośli mogli to zrozumieć. Zawsze trzeba im wszystko wyjaśniać. Dorośli poradzili mi, żebym przestał się zajmować rysowaniem otwartych albo zamkniętych węży boa i zainteresował się raczej geografią, historią, rachunkami i gramatyką. Tym sposobem zarzuciłem w wieku sześciu lat wspaniałą karierę malarską. Zniechęciło mnie niepowodzenie mojego rysunku numer jeden i rysunku numer dwa. Dorośli nigdy niczego sami nie potrafią zrozumieć i wciąż trzeba im coś objaśniać, co dla dzieci jest bardzo męczące. Przez to musiałem obrać inny zawód i nauczyłem się pilotować samoloty. Obleciałem nieomal cały świat, a geografia, przyznaję, ogromnie mi się przydała. Już na pierwszy rzut oka potrafiłem odróżnić Chiny od Arizony. Bardzo to praktyczne, jeśli człowiek zabłądzi w środku nocy. Tak oto miałem w życiu mnóstwo kontaktów z mnóstwem poważnych ludzi. Zebrałem sporo doświadczeń wśród dorosłych. Obserwowałem ich naprawdę z bliska. To niespecjalnie poprawiło moje zdanie o nich. Kiedy trafiałem wśród nich na kogoś, kto wydawał mi się w miarę bystry, przeprowadzałem na nim doświadczenie ze swoim rysunkiem numer jeden, który zachowałem od dzieciństwa. Chciałem wiedzieć, czy ten ktoś rzeczywiście coś rozumie. Jednak za każdym razem odpowiedź brzmiała: to jest kapelusz. Więc nie wspominałem już o wężach boa, ani o dżungli, ani o gwiazdach. Dostosowywałem się do poziomu tego dorosłego. Mówiłem z nim o brydżu, o golfie, o polityce, o krawatach, a dorosły był bardzo zadowolony, że poznał tak rozsądnego człowieka. Żyłem samotnie, nie mając nikogo, z kim mógłbym prowadzić prawdziwe rozmowy, aż do czasu, kiedy sześć lat temu zdarzyła mi się nad Saharą awaria.
Coś zepsuło się w silniku. Ponieważ nie było przy mnie mechanika ani pasażerów, zamierzałem sam podjąć się trudnej naprawy. Była to dla mnie kwestia życia lub śmierci, bo wody pitnej starczyłoby mi zaledwie na osiem dni. Pierwszego wieczoru usnąłem na piasku, oddalony o tysiąc mil od siedzib ludzkich. Byłem bardziej samotny niż rozbyt-, rozbitek na tratwie w środku oceanu. Możecie zatem wyobrazić sobie moje zdziwienie, gdy o świcie obudził mnie dziwny głosik. I ten głosik mówił: proszę, narysuj mi baranka. Co? Narysuj mi baranka. Zerwałem się, jakby piorun we mnie strzelił. Przetarłem oczy, rozejrzałem się i zobaczyłem zupełnie niezwykłego człowieczka, który przyglądał mi się z powagą. Wpatrywałem się więc w tę zjawę okrągłymi ze zdziwienia oczami. Nie zapominajcie, że od zamieszkałych terenów dzieliło mnie tysiąc mil. Tymczasem ten chłopczyk nie wydawał się zagubiony, ani też nie umierał ze zmęczenia, głodu, pragnienia czy ze strachu. W niczym nie przypominał dziecka, które zabłąkało się na pustyni tysiąc mil od zamieszkałych terenów. Kiedy wreszcie zdołałem wydobyć z siebie głos, powiedziałem: ale y, co ty tutaj robisz? A on powtórzył powoli, jakby chodziło o bardzo poważną sprawę. Proszę, narysuj mi baranka. Kiedy zdumienie cię obezwładnia, nie masz śmiałości się sprzeciwić. Choć zdało mi się to absurdalne, biorąc pod uwagę, że byłem o tysiąc mil od siedzib ludzkich i w niebezpieczeństwie śmierci, wyjąłem z kieszeni kartkę i wieczne pióro. Wtedy właśnie przypomniałem sobie, że uczyłem się głównie geografii, historii, rachunków, gramatyki i powiedziałem chłopczykowi trochę opryskliwie, że nie umiem rysować. Odparł: nic nie szkodzi, narysuj mi baranka. Jako że nigdy wcześniej nie rysowałem baranka, odtworzyłem dla niego jeden z dwóch zaledwie rysunków, do których byłem zdolny. Ten z zamkniętym boa. I byłem zaskoczony, słysząc odpowiedź chłopczyka. Nie, nie, nie chcę słonia w wężu boa. Boa jest bardzo niebezpieczny, a słoń nieporęczny. U mnie jest mało miejsca, potrzebny mi baranek. Narysuj mi baranka. No to narysowałem. Spojrzał uważnie i powiedział: Mm, ten jest już bardzo chory, zrób innego. Narysowałem. Mój przyjaciel uśmiechnął się uprzejmie z pobłażaniem. Sam widzisz, to nie jest baranek, to baran, ma rogi. Ponownie przerobiłem rysunek, ale został odrzucony podobnie jak poprzednie. Ten jest za stary, chcę baranka, który będzie długo żył. Wtedy zniecierpliwiony, bo chciałem już jak najszybciej przystąpić do demontażu silnika, nabazgrałem rysunek. Powiedziałem: to jest skrzynka. Baranek, o jakiego ci chodzi, znajduje się w środku. Mocno się zdziwiłem na widok rozjaśnionej twarzy mojego młodego krytyka. Właśnie takiego chciałem. Czy twoim zdaniem ten baranek potrzebuje dużo trawy? Dlaczego? Dlatego, że u mnie jest tak mało miejsca. Na pewno wystarczająco. Dałem ci malutkiego baranka. Pochylił głowę nad rysunkiem. Hm, nie jest znowu taki malutki, popatrz, zasnął.
Tak oto poznałem małego księcia. Długo mi zajęło, zanim zrozumiałem, skąd pochodzi. Mały książę zadawał mi wiele pytań, lecz moich jakby w ogóle nie słyszał. Dopiero rzucane mimochodem słówka stopniowo ujawniły mi wszystko. Kiedy na przykład zobaczył po raz pierwszy mój samolot, nie narysuję swojego samolotu, taki rysunek byłby dla mnie o wiele za skomplikowany. Zapytał, co to za rzecz? To nie jest rzecz, to lata, to jest samolot, mój samolot. Czułem się dumny, mogąc mu powiedzieć, że latam. Zawołał. Jak to, spadłeś z nieba? Tak, odparłem skromnie. Och, to zabawne. I mały książę wybuchnął uroczym śmiechem, który mocno mnie zirytował. Chciałbym, żeby moje nieszczęście traktowano poważnie. Po chwili dodał. A więc ty też pochodzisz z nieba? Z jakiej, z jakiej planety? Wtedy coś mi zaświtało w związku z tajemnicą jego obecności i spytałem znienacka. To znaczy, że ty pochodzisz z innej planety? Ale mi nie odpowiedział. Kiwał głową powoli, patrząc na mój samolot. To prawda, że w czymś takim nie mogłeś przybyć z daleka. I pogrążył się w długich rozmyślaniach. Potem wyjął z kieszeni mojego baranka i zaczął kontemplować swój skarb. Możecie sobie wyobrazić, jak byłem zaintrygowany tym połowiczym zwierzeniem o innych planetach. Usiłem, usiłowałem dowiedzieć się czegoś więcej. Skąd pochodzisz, chłopczyku? U ciebie, czyli gdzie? Dokąd chcesz zabrać mojego baranka? Odpowiedział mi po chwili namysłu. Ta skrzynka, którą mi dałeś, jest o tyle dobra, że nocą posłuży mu za domek. Oczywiście, a jak będziesz miły, to dam ci także sznurek, żeby go uwiązać za dnia i palik. Propozycja najwyraźniej zaszokowała małego księcia. Uwiązać? Co za pomysł! Jeśli go nie uwiążesz, pójdzie byle gdzie i się zgubi. To mój przyjaciel znowu wybuchnął śmiechem. Ale dokąd niby miałby sobie pójść? Byle gdzie, przed siebie. I wtedy mały książę stwierdził z powagą. Nie szkodzi, u mnie jest bardzo mało miejsca. I dodał, jak sądzę, z odrobiną smutku. Idąc przed siebie, nie zajdzie się zbyt daleko. Tak oto dowiedziałem się o drugiej ważnej rzeczy, że planeta, z której pochodzi, jest niewiele większa od domu. Nie miałem się specjalnie czemu dziwić. Wiedziałem, że oprócz dużych planet jak Ziemia, Jowisz, Mars czy Wenus, którym nadano nazwy, istnieją setki innych, niekiedy tak maleńkich, że bardzo trudno je dostrzec przy pomocy teleskopu. Kiedy jakiś astronom odkrywa jedną z nich, oznacza ją numerem. Nazywa ją na przykład asteroidą trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt jeden. Miałem poważne podstawy, by sądzić, że planetą pochodzenia małego księcia jest asteroida B sześćset dwanaście. Zaobserwowano ją przez teleskop tylko jeden jedyny raz w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, a udało się to tureckiemu astronomowi. Przeprowadził wielką prezentację swojego odkrycia na Międzynarodowym Kongresie Astronomicznym. Nikt jednak nie uwierzył mu z powodu stroju, który miał na sobie. Dorośli tacy właśnie są.